Trochę jest, no.
Kataloguję wszystko.
Bam! Dobra, jestem z kamerą, możemy nagrywać. Z backstage'u, tak.
Już nagrywasz?
No.
Hej, z tej strony ekipa Madman Gaming.
W tym filmie pokażę Wam
Wybitną jednostkę.
Obiekt testowy tak zwany.
Obiekt testowy.
sprzęt, na którym robię, gram i żyję.
Fractal Design, troszeczkę starsza jednostka.
Za czysty on nie jest.
Z martwą myszą tutaj na dole. Szczur się nie przeciśnie. Taka jednostka, no brudna niemiłosiernie. To jest na DDR trójkach.
Porządna maszyna.
Mamy tutaj płytę ASRock Z97 Pro, procesor Haswella, tu jest albo Intel 7 4770 albo 4970. Będziemy chcieli pokazać Wam najnowsze pasty termoprzewodzące, nie jakieś tam Thermal Grizzly, Kryonaut czy CryoShield, tylko coś naprawdę wyjątkowego.
Zobaczmy, czy się włączy w ogóle. Coś nie chce, ale może
Pierwszy warkot i proszę bardzo.
i rusza.
Pamięci też mają dosyć wybitną konfigurację. Dwa różne zestawy.
24 giga łącznie.
24 giga łącznie. Tu troszeczkę się pogięło, ale to nic.
Obraz daje, to najważniejsze.
Dwa SSD-ki.
Raczej kończą swój żywot, ale
Dobra, co to jest jeszcze ciekawego?
nie klucza do Windowsa może.
Do testów będzie to wszystko odkurzone, wyczyszczone. Postawimy świeży system. No i widzimy się niebawem.
Cyk.
Mamy tutaj bohatera. Komputer, o którym wspominaliśmy wcześniej. Co będziemy na nim robić? Mianowicie chcemy sprawdzić wydajność past termoprzewodzących. W tym wypadku będą to majonez kielecki, majonez dekoracyjny Winiary, czyli dwóch odwiecznych rywali, majonez mój, no bo czyj, oraz ekstra, które dorzucimy Wam później. Dobra, i tak. Najpierw sprawdzimy sobie, jak poradzi sobie nasze chłodzenie na normalnej paście termoprzewodzącej od Noctua NTH1, a chłodzeniem będzie Redragon CC-1014. Dosyć małe chłodzenie.
Bo wiatraczek tylko 90 mm, ale będziemy mogli sobie odczytywać temperaturę prosto z niego. Dodatkowo na trytytki zamontowaliśmy sobie tutaj jeszcze jeden taki wentylator od NZXT, żeby tu był jak najlepszy airflow. Ustawiłem już wcześniej wentylatory na 100%, żeby tu był idealny przepływ powietrza. Ten wentylator niestety się zatarł, nawet się już nie kręci. <laughs> Ciężko go w ogóle poruszyć. To nie jest jakiś bardzo gorący procesor. Ja oscyluję, że to będzie w granicach 63-64 stopni, może ciut mniej. Nie będę podłączać tego wentylatora pod RGB, nie bardzo nawet złącze, żeby to zrobić. Trzeba by było użyć przejściówek. Nie będziemy tego robić, nie ma potrzeby. Wcześniej zrobiłem sobie szybki test, czy to chłodzenie w ogóle działa. Elegancko temperatury sczytuję. Sprawdziłem również w innym programie, pokazuje dokładnie identyczną temperaturę, wygląda dosyć sensownie. Podłączamy, proszę bardzo. Jeden SSD trochę wisi, ale jak to stacja robocza, więc może powisieć. No i ogień. Ruszy, nie ruszy. <laughs> O! Chwilę to zajęło. Troszkę szumi. Zobaczymy sobie jeszcze kondycję dysków. Jeden dysk od Samsunga w 90% jeszcze ok. Ma przepracowane 35 tysięcy godzin, drugi 87, czyli są w idealnym stanie.
No proszę państwa, same siłanochy, nie?
Będziemy sobie robić testy programem OCCT w pełnej wersji. Już nam ładnie sczytuje temperaturę, 37 stopni, Mode Extreme. Myślę, że tak na każdy majonez plus ekstra, no to damy tak po 10 minut, niech się to wygrzewa. Obstawiałem, że około 63-4 będzie miało, jednak ma troszeczkę więcej. To 90 mm chłodzenie jednak nie jest aż tak wydajne. To jest Noctua NTH1. No i zobaczymy po dłuższej chwili. Ja obstawiam w takim wypadku, jeżeli teraz ma około 69, 70, no to już w tej granicy zostanie, około 70 stopni. Myślę, że majonez kielecki pobije ten wynik. Myślę, że możemy już przestać, jest 21 minut, około 71 stopni. Tak się utrzymuje, tam skacze stopień jedną, stopień w drugą. Robimy stop. Ok, wyłączamy maszynę i teraz wchodzi nasz główny bohater. Personalnie mój ulubiony majonez. Nałożymy coś prawdziwego. Cyk, cyk. Potężny cooler od Redragona. Swoją drogą montaż tego chłodzenia jest bardzo łatwy i pasuje do wielu podstawek. Nie byłem pewny, czy pod tę podstawkę będzie dołączony braket, ale jest. Wyczyścimy tą pastę, nałożymy coś zupełnie pysznego. 65 lat tradycji i tyle stopni też by nam odpowiadało. No i jedziemy. Bez konserwantów, z połem. To jest to. Dużo go będzie, pięknie się rozsmarowuje. Który najlepszy do sałatek, a który do Haswella. Kręcimy chłodzenie i przyjmujemy zakłady. Ile obstawiasz?
W sensie, no jak dla mnie, to Andrzej.
<laughs> Jak dla mnie 80 stopni, stabilne.
Pytanie, czy on się po prostu nie rozleje i nie zewrze nam jakichś styków na płycie, nie?
Wszystko może się zdarzyć. Wszystko może się zdarzyć, aczkolwiek widziałem też różne przykłady innych zastosowań. Z tego, co sobie dokładnie jeszcze przeczytałem, to niewielkie przewodnictwo elektryczne jest. Elektryka prąd nie tyka. Nie jestem elektrykiem, więc może być różnie. <laughs> A jako że pochodzę ze Świętokrzyskiego, to Kielecki nie może mnie zawieść. Mamy go, trzyma się. Piękna robota. Ręka pana ma nas w opiece. <laughs> Jedziemy. Windows się załadował. Software jeszcze myśli nad temperaturą. Nie do końca wie jaka. OCCT. 44 stopnie, 49, nie za mało. Wcześniej w spoczynku było ciut mniej, <laughs> 51. Czy procesor będzie throttlował, czy komputer się wyłączy? Jedziemy. 80 stopni na start, 82, 84, no ja bym tu ostro przegrał. Mamy pod 9 dych, 91. Temperatura 90 stopni, w tym wypadku myślę, że jest w miarę ok. Wydaje mi się, że ten procesor do 100 stopni spokojnie może sobie dać radę. No, robi się coraz cieplej.
Firmowy samochód!
95. <laughs> 96, jedziemy w górę.
Jedziemy! Jedziemy!
Nie jest dobrze. 98.
Jedziemy!
Jednak majonez. 100 stopni. Chodzenie nam mówi cześć. <laughs> Znaczy, że trzeba by to <laughs> zakończyć. Spokojnie, spokojnie. Nic się nie dzieje. Jednak majonez kielecki nie spełni swojej roli. Może go za mało nałożyłem. To też może być to. No, komputer się nie wyłącza. Procesor nam trotuje, rzuca zegary. Już jest tylko 3100 MHz. 99 stopni. Zastanawiam się, czy jest jakiś tutaj zapach. Czasami się zamawia pizzę z zapiekanym majonezem. Aczkolwiek jest jakiś zapach. Ale to może ze słoiczka. Elegancko. Mamy jeszcze dwóch kandydatów. Może mój jest gęstszy, też bez konserwantów, albo dekoracyjny. Jaja ściółkowe. Certyfikat jakiś, proszę bardzo. Bo procesor ewidentnie ograniczył swoje działanie, ale komputer się nie wyłącza. Mały test ekstra. Czy jesteśmy w stanie coś jeszcze tutaj robić? Czy działa nam przeglądarka? O proszę, działa. Jest taki troszeczkę ostry zapach.
No nie, czy przewidziało mi się, dobra.
Nie, raczej dymić się nie powinno. Czy nas to odurzy? Raczej też nie.
Zdarzyło się zapalić marihuanę. W Polsce grozi za to kara do 3 lat więzienia.
Szkoda. <laughs> Ale jak widać, procesor jest męczony, a mimo to jesteśmy w stanie sobie normalnie surfować po internecie, więc z braku laku, jak nie ma pasty, a musimy sprawdzić na przykład rozkładówkę MPK, nie ma problemu. Ok, instalujemy sobie świetny tytuł, zobaczymy, czy jesteśmy w stanie zagrać w międzyczasie. O proszę. Welcome, Madman. Tak jest. Procesor jest obciążony, ale proszę bardzo, temperatura spadła. Zobaczymy, jak sobie radzi OCCT w tym czasie. Chyba nam się software wyłączył. Jest taka opcja. Może ja to zrobiłem. Sprawdźmy sobie, czy jesteśmy w stanie na nim grać. Prosta gierka. Kto grał, ten wie. Oj, dawno nie grałem. <laughs> <laughs> Nie najlepszy, grajmy jeszcze raz. Lekko tnie. Może to dlatego. Sweet. <laughs> Mam tu znajomych, którzy na sam szczyt wyszli. To nie byłem ja. Ewidentnie coś przycina. Myślę, że tu pamięci dają rady. <laughs> O, sweet! Aha, mówiłem, że sweet. Tururu, tururu. W grze mamy 60 stopni. Piękna sprawa. Można powiedzieć, że śmiga. Dorzucić tu jakiegoś RTX-a i może nawet Wieśka byśmy odpalili. Cyberpunk. No, pewnie też by pociągnął. Czekamy na nowe GTA. Great. Aha, to o Kieleckim. Dobra, gra działa. Ten etap możemy zakończyć. Procesor plus pamięci, ale widzę, że tu również do 100 stopni idzie. Miga. Zaraz nam powie cześć. Takie 72 W, potem nam spadnie do 50, zrzuci zegar, throtluje, ale komputer się nie wyłącza. Co najważniejsze, ciągle możemy coś robić, zagrać w sapera na czas, napisać coś w notatniku, w WordPadzie. Ok, pora na drugiego zawodnika. Wyłączamy, ścieramy zapieczony majonez. Opa, zobaczymy, jak to tam wygląda. Majonez się tam troszeczkę rozlał. <laughs> Cóż za zapach. <laughs> Konsystencja jego jest troszeczkę wodnista i przez to nam większość wyciekło na boki. Jakby to teraz wyczyścić? Myślę, że najrozsądniej w tym wypadku by było wyciągnąć z socketu, ale kurczę, trzeba by było rozkręcać całość. Nie za dobrze, nie za dobrze, panie kochany. Może nam najść do socketu. <laughs> Nie najlepiej, nie najlepiej. Jest git. Procesor still good. Specyficzny zapach, taki troszeczkę ostry. <laughs> Stajnia Intela, niebiescy. Gotowy do akcji na kolejny test. No i jedziemy! Może sekretem są te jaja ściółkowe. Zobaczymy. Smak majonezu Winiary jest według mnie dużo inny, w ogóle inny niż Kieleckiego. Nałożymy go ciut mniej tym razem. Nauczeni doświadczeniem. Oj, co tu się dzieje? Dobra, wspomogę się paluchem. Wytrzemy chłodzenie. Spisało się pięknie. Jak nowe. Jeszcze ciepłe. Oj, tu gorąco, gorąco. Coś ta temperatura nie ucieka. No, teraz Winiary. A na koniec zostawimy mój. A później dorzucimy wam coś ekstra. Może zaznaczymy jeszcze, że w pomieszczeniu jest 21 stopni. Nie polecamy tego robić w domu. Podłączamy. Może tu chodzi o kalorie. 42 stopnie, 47. No, zaczyna się podobnie jak w przypadku Kieleckiego. Odpalamy OCCT. No i załączamy torturę od Nestle. O, w spoczynku 35 stopni, 33.
Temperatura rośnie. O, zaczyna nam migać. Niesamowite. 85 stopni po takim czasie. Rozprowadzenie majonezu po całym procesorze nie było dobrym pomysłem. Rozlał się na boki, a zostawienie tej jednej dużej kropelki przysłowiowej na środku skutkuje bardzo dobrą temperaturą. Proszę zobaczyć. 84 stopnie. Przy 71 na paście Noctua. Czy Noctua robiona jest na bazie winiar? To jest bardzo akceptowalna temperatura. Mamy to! Aczkolwiek już się unosi delikatny aromat zapieczonego majonezu. IC Tower lepiej się sprawdzi. Niestety. <laughs> To chyba nie jest <laughs> wina komputera. <laughs> Jestem pewny, że klikałem. <laughs> Hop, hop, hop. 40. piętro. 50. Mamy to. Idziemy po rekord na majonezie. A temperatura? 85 stopni. Ewidentnie nakładanie majonezu ma znaczenie. Dajmy mu jeszcze chwilkę. Jeżeli tak się utrzyma, nie przekroczy 90 stopni. Chyba że to te kalorie. Ile tu mamy kalorii? 699. Bez barwników. I tu mamy z wolnego wybiegu. Pozwolę sobie skosztować. No inaczej smakuje niż te dwa poprzednie. Uznany za najlepszy, ale nie do chłodzenia. Dobra, 85 stopni. 84 waty. To nie jest tutaj, że turbo boost do tego procesora. On chyba wyciąga na więcej. No dobrze, no dobrze. Przejdźmy sobie do ostatniego kandydata w takim razie. Możemy tu uznać, że tu jest stabilne 85 stopni, co jest bardzo dobrym wynikiem. Jeżeli byśmy dali na ten procesor, powiedzmy, chłodzenie Noctua, to myślę, że tu mielibyśmy stabilne 75 stopni, co jest bardzo dobrym wynikiem i można by z tym majonezem sobie egzystować i wymieniać go raz w tygodniu.
Dobry plan.
Ten zapach majonezu. No dobra. Komputer z majonezem.
To nie będzie najpiękniejszy materiał generalnie, tyle ci powiem. W sensie to jest...
Nie musi być. To dla jaj jest. Kurna wyciek. Jednak zobacz. Dobra, trochę tam zostanie. Nic mi nie będzie. Dawaj, Paweł, to się kameruje. Proszę.
Poczęstuj się.
Troszeczkę nieprzyjemny zapach jednak. Taki ostry, nieprzyjemny zapach w mojej opinii. Kandydat numer 3. Bramce numer 3. Czy tam się czai ząg? Może chcesz liznąć? <laughs> Dobra. Myślę, że będzie. Reszta do pasty jajecznej niedzielnej. Z tego miejsca już chcemy zaprosić na kolejny test. Test AJO. Zamiast płynu na bazie glikolu będzie cola 0.
Czemu kurwa zero?
0 stopni. <laughs> Także następnym razem zrobimy taki test, że weźmiemy AJO, takie, w którym można łatwo zmienić płyn, uzupełnimy go kolą, bądź jak macie pomysł na jakiś inny fajny płyn, czemu nie? Jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju propozycje. Dokręcone. OK.
Podłączamy i jedziemy z moim majonezem. Jeżeli wynik będzie oscylował w granicach 85 stopni, ewidentnie majonez kielecki był źle nałożony i błędy zostały popełnione. Mamy, no to w górę serca i jedziemy. Topiony majonez nie jest odurzający, szkoda, bo już byśmy się nieźle odurzyli. Na pewno trzeba się będzie przewietrzyć. <laughs> Go! Zastanów się, ile stopni. O! Przesunął się nasz wentyl na trytytce. Trzeba go tu poprawić. Cicho, cichaj, elegancko. NZXT. Proszę bardzo. Madman Gaming. Gotowi do testu. Jak najbardziej. Tutururu. Cyk. Czujesz piękny zapach? Normalnie jak na grillu. Może sos cząstkowy by dał radę. Może kepucz? Nie wiadomo. 37 stopni w spoczynku. 51. Pogrywa z nami. Mam takie wrażenie, że nie zawsze te wentyle jadą na 100%. O, to jest leciwy komputer. Wydaje mi się, że przy teście poprzedniego majonezu te wentyle wiały troszeczkę mocniej. Tu mamy od razu 84 stopnie na start, 86, 83, 90, 92 stopnie, 88. Wydaje mi się, że nie wieje to w taki sposób, jak wiało to wcześniej. Może się coś wykrzeczyło, <laughs> ale tu wszystko jest dobrze podpięte. 95 stopni. Zaraz tu będziemy mieli Saigon. Uruchomimy go ponownie. To jest spięte, to jest spięte, to jest elegancko. A może tak, moje urojenia. Teraz wieje. Chyba wiem, co było nie tak. W przypadku majonezu kieleckiego, szybka diagnoza. Uważam, że ta duża ilość, ten makaron kabli, wszedł nam w wentylator i on po prostu się nie kręcił. A że mamy ustalone na 100%, nie zwróciliśmy uwagi, że wentylator, ten mały wentylator stoi. Jak myślisz? Zobaczymy, jak się teraz zachowa majonez. Wydaje mi się, że teraz będzie trochę lepiej. A jeżeli będzie miał 100 stopni, no to trzeba zmienić branżę. 78, 90, 86, 85, 84. Czyli mamy bardzo podobny, zbliżony wynik do majonezu Winiary. 84, brawo. Czyżby? Także wychodzi na to, że jaki byście nie mieli majonez, można go śmiało używać, niczym się nie przejmować. Może neutralizator zapachu by się przydał. <laughs> Chłodzenie już nam nie mówi cześć. Świetna maszyna, można sobie jeszcze płytkę wypalić jakąś. Ok, to dajemy drugą szansę. Majonez kielecki, 65 lat tradycji. I nie szczędziłem mu majonezu.
Dobra.
Podejrzewam, że będzie bardzo podobny jak w przypadku dwóch pozostałych. W okolicy 85 stopni. Tu się liczą detale. Na razie wygrywa majonez Winiary o jakieś 1-2 stopnie. Wypadał lepiej niż majonez mój. Czy tam twój, czy tam nasz. <laughs> Majonez kielecki, podejście drugie. 3, 2, 1. Niech się dzieje. Klik. Odpalamy OCCT. 46, 47. Jest ok. Zachowuje się podobnie jak pozostałe dwa majonezy. Czuję, że teraz będzie znacznie lepiej niż przy pierwszym teście. 3, 2, 1. Jedziemy. No i możemy go zostawić. Mamy 83 stopnie, 84, więc już mamy bardzo podobnie jak w przypadku dwóch pozostałych kandydatów. Zobaczymy, jak po 10 minutach, jaki będzie wynik. Może nas zaskoczy. 70, 81 stopni, 82. Mamy tu jakość porządnej pasty termoprzewodzącej. Zobaczymy za parę minut. Patrz, dobry wynik ma, 82 stopnie. Okej. Mamy 25 minut testu. Daliśmy drugą szansę majonezowi kieleckiemu i to był dobry ruch. Chyba mamy zwycięzcę. Temperatura na majonezie kieleckim, któremu daliśmy drugą szansę, waha się między 83 a 86 stopniami. Średnio utrzymuje się na 84, 86, 85. Myślę, że mamy albo tu zwycięzcę, albo ex aequo postawimy te dwa majonezy. 85, 86, czasami 84. Ten majonez spadł najgorzej. 87 stopni, 88 czasami dobijał. Więc myślę, że tutaj ci dwaj odwieczni rywale na sokecie tutaj intelowskim nie wyłonimy zwycięzcy, niestety. Ale mamy ekstra konkurenta, co też gości na stole świątecznym. To jest chrzan od Krakusa, coś nowego z płatkami chili. Chcieliśmy kupić tradycyjny chrzan poloneze się nazywa, no ale niestety w sklepie mieliśmy coś takiego, bądź wersję z jabłkiem. Wybraliśmy wersję z chili. Myślę, że ostro schłodzi procesor. To jest nasz bonus. Sprawdźmy sobie, co się stanie przy użyciu chrzanu Krakus. Jak dla mnie, na pierwszym miejscu jest zawsze kielecki. Nie wiem, jak najlepiej zrobić. Czy dać mu wyschnąć i go zeskrobać? To chyba by było najrozsądniejsze. Ale boję się, że zacznie śmierdzić tutaj troszeczkę nam w naszej sali do montażu. I teraz mamy specjalnego konkurenta. Chrzan. Czy ktoś patrzył, czy można użyć chrzanu jako pasty termoprzewodzącej? Nie wiem. Niezły. Okej, kładziemy sobie chrzan. Też go nie będziemy oszczędzać. Proszę, oj, chociaż może ciut za dużo. Niełatwo go nabrać z powrotem. Chyba ta łopatka się do tego nie nada. Dobra, trudno, los tak chciał. I jedziemy. Nie wiem, czy dobrze robimy. Nie proponuję robić takich eksperymentów ogólnie. Zachęcam do eksperymentowania w kuchni. <laughs> Proszę Państwa, teraz mamy tutaj piękny, świeży chrzan z płatkami chili, który wzmacnia naturalny smak chrzanu. Idealnie komponuje się z mięsami, wędlinami i serami. A pamiętajcie Państwo, pizza bez ananasa.
Dobra. O, no to co? Cyk, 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 cyk. Się świeci. Okej. To mamy podłączone. To podłączone. No to good morning Wietnam. Odstawmy sobie tego ręcznika stąd. Się tu już napaćkało. Wszystko w majonezie. Odpalamy OCCT. Na ten moment mamy 37 stopni. Let's go! Gwarancja smaku, czy też gwarancja przewodności cieplnej. Sprawdźmy sobie. 81 stopni, 83, 86, 88, 89, 86. Jeżeli się okaże, że chrzan osiąga podobne temperatury co nasi trzej konkurenci, wniosek jest jeden. Wszystko, co znajdziecie w kuchni, możecie użyć jako pasty termoprzewodzącej. 86. Procesor czuje się jak ryba w wodzie. 88. Chłodniutko. 15. 15 stopni różnicy między pastą, która jest stworzona właśnie do tego, a chrzanem Krakusa. Podejrzewam, że szłoby jeszcze zbić, dając lepszą pastę. Jeszcze z 2-3 stopnie by pewnie można było zbić na samej paście. Ale chrzan, no tak koło 88 stopni ciągle się utrzymuje, 86, 88. Więc chrzan jest najgorętszy z całej czwórki w tym wypadku. To mamy ex aequo rywali, potem mój, no i potem Krakus. W takiej kolejności. Około 85, około 86, 7, a tu 7, 8. O, nawet 89 pokazuje. Więc jeżeli pierwsze, co znajdziemy w lodówce, to majonez, można zapomnieć o chrzanie, jedziemy w to. Nie wiem, wiadomo jak ketchup, musztarda, może mamy tam jakiegoś faworyta. Pesto, co by było z pesto? Pamiętajcie, komputery Madman Gaming, najwyższa jakość, ale przed świętami można pozwolić sobie na trochę żartu i chwilę relaksu i potestować takie oto pasty. Ok, wracamy po testach. Nie wyłoniły nam niestety pewnego zwycięzcy. Dalej jest debata, który majonez jest lepszy jako pasta termoprzewodząca, czy jest to majonez kielecki, czy jest to majonez dekoracyjny Winiary. Temperatury bardzo zbliżone, 85-86 stopni. Troszeczkę gorzej wypadł majonez mój, Lewiatana. W smaku całkiem niezły, natomiast jako pasta 2-3 stopnie gorsze. Jako ekstra dorzuciliśmy chrzan Krakusa z płatkami chili i chrzan zajął ostatnie miejsce, około 88-89 stopni w stresie. Tak prezentują się nasi kandydaci. Ze swojej strony pragniemy dodać, że komputer był na poważnie, cała reszta była dla żartów. Proszę nie robić tego w domu, ale zachęcamy do eksperymentowania w kuchni. Trzymajcie się. Strzała. <laughs> Dramat, ale niech będzie. Nie zalecamy robić takich testów w domu. Szkoda sprzętu, tego nam nie szkoda, on jeszcze nam posłuży troszeczkę do różnych testów.